Miło mi, że tu jestem, dlatego że kiedyś byłam tu studentką. Ta pani mnie egzaminowała. <laughs> A teraz jestem wychowawcą i przyjechałam z chłopcami właśnie. Moi chłopcy brali udział w projekcie. Udało nam się ten projekt zamknąć. Efektem tego, że tak powiem, podsumowaniem tego projektu była prezentacja, którą chłopcy zrobili. Ale wydaje mi się, że już chyba wszystko, co możliwe, powiedzieliśmy na temat uzależnienia, narkotyków, prawda? Co to jest. Ja bym chciała Państwu powiedzieć o tym, jak, jak zapobiegać, prawda? Ja w swoim ośrodku prowadzę drużynę harcerską. Jesteśmy wodniakami. I dla mnie harcerstwo jest takim jakby rozwiązaniem, prawda? No bo dlaczego, dlaczego młodzi ludzie sięgają po narkotyki? Dlaczego? Dlatego, że jest nuda, dlatego, że jest ciekawość, prawda? Dlatego, że nie mam zainteresowań, bo nigdy nie bawiłem się, bo nigdy, bo nigdy nie, nie, nie miałem tego dzieciństwa. Dlatego my stawiamy na zainteresowania, które ym, przejawiałyby się w pasję, prawda? Bo ta pasja daje nam szansę. Szansę na rozwój, na zaistnienie. Harcerstwo jest bardzo fajne, harcerze stołeczni bardzo chętnie z nami współpracują. Yy, wyjeżdżamy, staramy się jak najwięcej przebywać poza ośrodkiem, a nie w ośrodku. Yy, staramy się yy, jeździć po całej Polsce. Ten weekend jedziemy do Sandomierza, dostaliśmy zaproszenie, więc, więc będziemy też gościnnie yy, przez yy, trzy dni fajnie integrować się z innymi harcerzami. I myślę, że to jest rozwiązanie, dlatego że przebywanie w ośrodku, w zamknięciu, to, to nie jest dobre, że tak powiem, dobra metoda, dlatego że chłopcy za chwilę opuszczą ośrodek i będą potrafi, musieli potrafić funkcjonować, prawda, w społeczeństwie i stawić, że tak powiem, czoło innym rówieśnikom, którzy mieli może lepszy start, prawda, którzy mieli wszystkie umiejętności, których oni po prostu nie mieli. Żeglarstwo jest dla nas fajnym rozwiązaniem, dlatego że to jest bardzo fajny i miły sposób na, na spędzanie wolnego czasu.
Rozwijanie swoich zainteresowań. Wyjeżdżamy na obozy. W tym roku będzie jeszcze dodatkowo zimowisko, więc nie, nie siedzimy, nie jęczymy i nie przebywamy w ośrodku. I to jest, mi się wydaje, że najlepsza metoda, jaka może być, łączenie się właśnie, integrowanie się z innymi, no z inną młodzieżą, prawda? Gdzie możemy w tym momencie wyrównać sobie szanse i nauczyć się czegoś, prawda? Wiadomo, że dzieci, które przebywają w ośrodkach szkolno-wychowawczych, mają niesamowite problemy z komunikacją, prawda? To jest problem, komunikacja. Wyjście na przykład i zrobienie tego, co ja teraz robię, prawda? To nie jest wcale łatwe, stanąć przed taką ilością ludzi, prawda? Jak się ma ten gorszy start? Łatwiej jest siąść z boku i popatrzeć się, jak sobie ktoś inny gada, a trudniej wyjść, prawda? Nie każdy to potrafi. Więc dlatego ja zawsze mówię i powtarzam, stawiam na to, że wychodzimy z ośrodka, łączymy się i integrujemy się z innymi ludźmi. Razem z panią Agnieszką współpracujemy i na dzień dzisiejszy chłopcy będą, nasi wychowankowie będą brali udział w debatach, co uważam jest niesamowitym i fajnym rozwiązaniem, które pomoże nam nauczyć się w prawidłowy sposób umiejętnie komunikować swoje poglądy, prawda? Bo to jest problem. To jest niesamowity problem, żeby bez agresji, bez upokarzania czy bez przemocy umiejętnie wyrazić swoje zdanie. I wszystkie projekty, które Fundacja Po Drugie przeprowadza u nas, uważam, że no, dały nam bardzo dużo, prawda? Chłopcy dzięki tym projektom naprawdę wiele zrozumieli. Czy, czy na pewno przestaną? Na pewno nie przestaną sięgać po narkotyki, bo <laughs> w to nie wierzymy, bo to jest każdego indywidualne, prawda, podejście. Ja zawsze mówię, motywacja to jest pierwszy krok, a nawyk, który stworzymy, prawda, nowy nawyk, to jest ten sukces, który możemy osiągnąć, jeżeli uda nam się stworzyć razem z wychowankiem nowe nawyki, kiedy on nauczy się zastępować, prawda, uzależnienie, czy, czy narkotyki, czy sposób taki, nie wiem, rozładowania inną metodą, prawda? Kiedyś, będąc tu studentką, usłyszałam pytanie, w ogóle dyskusja była na temat nudy i śmiałam się, strasznie się śmiałam, mówię, co ten pan mówi o tej nudzie? Mówię, co ja mam opowiedzieć o tej nudzie? Faktycznie. Słuchajcie, to jest niesamowity problem, nuda, brak umiejętności spędzania wolnego czasu. To jest naprawdę poważny problem, jeżeli się nigdy nie było kreatywnym, prawda? Jeżeli gdzieś tam się w dzieciństwie nie nauczyło y, pewnych umiejętności, to nuda jest poważnym problemem.
I umiejętność y, tego spędzania w sposób prawidłowy wolnego czasu jest naprawdę punktem wyjścia do tego, żebyśmy my potrafili y, zapobiegać właśnie narkomanii, temu, że, że nie wiem, wychowanek, wychowanka nie będzie sięgał po jakieś, nie wiem, substytuty, które będą pozwalały poczuć się lepiej, prawda? No tak mi się wydaje. Słuchajcie, ja chciałam podsumować, dziękując Agnieszce za wszelkie, że tak powiem, działania, które były u nas w ośrodku prowadzone. Nie było łatwo, ja to wiem. Natomiast krok do przodu <laughs> zrobiliśmy, staramy się i myślę, że będzie lepiej. Myślę, że jakoś uda nam się, że tak powiem, przełamać te bariery wszystkie. A dzisiaj jest Dzień Nauczyciela, więc też wszystkim serdecznie pedagogom życzę wszystkiego najlepszego, cierpliwości <laughs> i wytrwania i, i wielu sukcesów, bo to niełatwe, szczególnie u nas. Dziękuję bardzo.